Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was w kolejnym odcinku przerabiania budynków z gry. Dzisiaj przed wami będzie siłownia. Stwierdziłam, że spróbuję przerobić tą siłownię, chociaż dużo osób mówiło, że będzie ciężko, ponieważ ona się strasznie baguje, jeszcze bardziej się baguje niż ta biblioteka. Ale pomyślałam sobie, że skoro ja już mam restaurację, którą robiłam w dziesięcioleciach, to jest bardzo vintage restauracja, ona jest udostępniona w galerii, więc jeżeli jesteście nią zainteresowani, to zapraszam bardzo serdecznie, Pani Scarlett się nazywam. Znajdziecie tutaj moje różne budynki. To wypadałoby może teraz zrobić siłownię i z racji tego, że i ta restauracja, i ta, ta archiwum, w sensie biblioteka są w takim samym stylu zrobione, czyli takie czarne dachy, białe obrzeża, cegła, to tak samo pomyślałam sobie, że chciałabym zrobić tę siłownię, ale myślę, że jakichś dużych zmian, jeżeli chodzi o bryłę, robić nie będę, po prostu postaram się jakoś ładnie to wszystko poskładać, nie wiem, zrobić jakieś fundamenty, tak jak mają te budynki, bo wiecie, żeby to po prostu było ze sobą kompatybilne i potem sobie oczywiście też ogarnę te muzeum. Przede wszystkim, co będziemy robić tutaj? Ja zrobię zdjęcie. <laughs> Bo zdjęcie jest najważniejsze, zawsze zapominam o tych zdjęciach, a potem wiecie, masakrę mam, jeżeli chodzi o przerabianie. Robię zdjęcie i podwyższamy sobie fundament. Pamiętajcie, że ta seria polega na tym, że ja robię te rzeczy bez przyspieszenia. Jeżeli, nie wiem, interesuje Was przede wszystkim efekt końcowy, a nie tyle moje gadanie, to pamiętajcie, że zawsze możecie sobie przewinąć, bo ja tutaj no, pogadam pewnie o wszystkich pierdołach i wszystkich życiowych <laughs> sprawach. Usunę stąd te kwiatki i to wolałabym, żeby się znajdowało tutaj na tym budynku. Myślę, że to będzie najlepsze, a z racji tego, że tutaj, to wypadałoby, żeby... O, to było tak. I wpiszemy sobie kod move object. Nie będę robiła jakoś nie wiadomo jak długo tej siłowni, bo ja też, słuchajcie, nie jestem mistrzem takich publicznych budynków, ale wydaje mi się, że no, że to już jest czas, że to jest czas, że to jest pora właśnie na to, żebym ja <laughs> zajęła się tym wszystkim. Okej, i lecimy teraz do cegły. Czerwona cegła i pewnie pójdzie tutaj trochę... Znaczy, z jednej strony nie wiem, czy ja chcę, aby na pewno zmieniać tutaj... Hmm, nie wiem, czy chcę zmieniać tutaj te okna. Chyba nie, to chyba ma swój taki klimat, ale fajne są bardziej okna z Witaj w pracy. I weź tu, człowieku, się zdecyduj. Na pewno będą akcesoria fitnessowe, bo skoro robimy siłownię, no to akcesoria fitnessowe wydaje mi się, że będą tutaj bardzo potrzebne. Nie będę ruszała raczej spa, więc jeżeli nie macie spa, to z tym jest luzik.
Robimy tak, lecimy sobie tutaj pakiety gra podstawowa. Oczywiście przede wszystkim będzie tutaj gra podstawowa najważniejsza. Jeżeli nie macie rozszerzenia związanego z fitnessem, to myślę, że uda się jakoś Wam to wszystko zastąpić. Usuwam stąd te lampy, ale powiem Wam, że ten budynek sam w sobie nie jest taki zły. Mógł być naprawdę dużo gorszy, a jak tak patrzę, to całkiem spoko. Przejdziemy sobie do okien. Wydaje mi się, że w tych akcesoriach związanych z fitnessem to są chyba ostatnie akcesoria, jakie ja kupiłam. Nie ma żadnych okien, nie ma niestety, więc pozostaniemy tylko i wyłącznie z tymi oknami tutaj z podstawy. Dobra, na razie to wygląda w ten sposób, ale jeszcze nie przyzwyczajajcie się do elewacji. Po prostu wybrałam elewację z rozszerzenia tego właśnie z fitnessem, ale jak mówię, jeszcze się do niej nie przyzwyczajajcie. Na razie sobie chcę tutaj tylko ten teren wyczyścić, bo strasznie przeszkadzają mi te kolory okien i nie mogę się skupić na tym, co tutaj robię. Nie mogę się skupić na tym, jak ten budynek powinien wyglądać. Bardzo jest to dla mnie irytujące. I powiem wam, że ja chyba nie jestem zwolenniczką właśnie takich um, kolorowych okien, bo nie wiem, ciężkie, ciężkie to jest dla mnie bardzo, żeby coś zza tych kolorowych okien dostrzec, więc zobaczymy, jak to dalej pójdzie, bo to też nie jest takie proste, żeby te budynki jednak zrobić. Chciałabym, żeby one były w podobnej kolorystyce, ale to też nie chodzi o to, że one mają być jakieś, wiecie, identyczne, w sensie identyczne kolumny, identyczne zdobienia. Także tu trochę z, tą, z tym jest zabawy i pomyślałam sobie, że fajnie byłoby, żeby ten dach też nie był taki sztywny, tylko troszkę taki właśnie zaokrąglony. A czy on zostanie taki? Zobaczymy, bo mam pewien niecny plan odnośnie tego miejsca, tej siłowni, ponieważ chciałabym, żeby tutaj można było wyjść na ten szczyt i żeby można było właśnie tutaj też sobie poćwiczyć na zewnątrz, kiedy będzie ciepło, albo nie wiem, coś zjeść. Wiecie, taki y, taras widokowy, ale czy to przejdzie, czy to wyjdzie, nie umiem ocenić tego, nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy ten mój plan będzie miał jakikolwiek sens. To skasujemy, to skasujemy i lecimy dalej. Na razie robię tę stronę budynku, później przejdę do tej strony, no ale na razie ta jest dla mnie taka istotniejsza, żeby te sobie ogarnąć z przodu, z tyłu. Tutaj była trochę inna cegła, taka czerwona z jednej strony. Dobra, kochani, wydaje mi się, że ta pierwsza część budynku już powoli jest w coraz lepszym stanie.
Jezu, naprawdę mam nadzieję, że wam się do czegokolwiek przydają te budynki i że wy je w ogóle wykorzystujecie u siebie w rozgrywkach. Dajcie mi proszę znać, bo jeżeli miałabym budować nieużyteczne rzeczy, z których nikt nie korzysta, no to byłoby mi trochę przykro, więc fajnie by było wiedzieć, że jednak komuś do czegoś te budynki się przydają. I słuchajcie, to są drzwi na niby te okna, rozumiecie? Że są takie duże, że teoretycznie można by było powiedzieć, że w oknie jest klamka, ale nie chcę tutaj dawać drzwi, ponieważ to bardzo burzy wygląd tej konstrukcji, więc jeżeli ktoś bardzo, bardzo potrzebuje z tego zrobić sobie drzwi, to zachęcam do zrobienia sobie tego prywatnie, bo no mnie to boli i mi się to nie podoba i nie, ja nie chcę tego robić, więc jeżeli wam to jest bardzo potrzebne, to już sobie zróbcie to prywatnie, zróbcie sobie po prostu te drzwi, okej? I cóż, z tej strony powiedzmy, że okej, z tej strony powiedzmy, że okej. Jeszcze skopiuję te kwiatki, żeby to wszystko było pięknie, ładnie. Jakaś siłownia, jak willa, nie? Ale to jest taka <laughs> alejka, że aż ciężko zbudować po prostu tutaj coś innego. Więc będziemy mieć bliźniacze budynki, będzie można sobie pomylić, co jest czym. <laughs> Okej. Okay. Tylko akurat ten budynek wykorzystuje dużo dodatków, więc to jakby ktoś pytał i chciał pobrać. Jeszcze nie wiem do końca, czy on tutaj będzie, czy nie zrobię czegoś innego, ale na razie niech będzie, powiedzmy, że będzie nam stanowił całość. Lecimy sobie może do gry podstawowej i tu myślę sobie o tym, że fajnie byłoby chyba jednak tę białą cegłę zrobić. Więc tu będziemy mieć białą cegłę, a tu będziemy mieć tę cegłę z rozszerzenia z fitnessem. Dobra, na razie to wygląda tak. I mam pewne takie wahania, bo z drugiej strony myślałam sobie, że fajnie wygląda tutaj kolor, zaraz zobaczycie go, czarny. I trochę mnie kusi, żeby zostawić tym razem tutaj czarny, bo on będzie ładnie wyglądał, jak dodam białe okna. Tak przynajmniej mi się wydaje. Styl akurat tej części budynku jest troszkę inny, musicie przyznać, ale myślę, że też fajnie się prezentuje, też jakiś tam swój klimat to zachowuje, więc to bym tak zostawiła. Potem będę monitorowała właśnie, czy nie pozmieniały mi się, bo niestety tutaj zrobić te obrzeża jest trochę ciężko, a nie chcę, żeby mi się zmieniały. Myślałam też o tym, żeby może faktycznie wrócić do tych i te też umieścić tutaj, ale z drugiej strony, czy ja wiem, czy to ma sens? Chyba tak trochę średnio. O, one mają czarny kolor, wow.
Wow. Ale czarny chyba nie chcę. Chcę chyba, żeby to zostało takie właśnie w tym kolorze jasne. I lecimy sobie teraz do drzwi. Szukamy sobie oczywiście z gry podstawowej. I tym razem będą zupełnie inne drzwi. Wiecie co? <laughs> Miało to wyglądać trochę inaczej, ale popatrzyłam sobie na ten budynek i stwierdziłam, że tutaj też chcę, żeby był taki szklany sufit. I jednak koncepcja tego budynku po raz setny się zmieniła. A co się dzieje z tobą, okno? A co ty mi tak dziwnie mrygasz? I myślę sobie, że jeszcze raz się zmieni ta koncepcja, ponieważ chyba chciałabym jeszcze mieć te duże okna tutaj. Wiecie, żeby to było całe z przodu takie oszklone, bo to ma być taka jakby... Mm, to klasyczna część, a to jakby taka bardziej współczesna część, wiecie o co chodzi? Takie łączenie budynków, może kojarzycie, może nie kojarzycie, chociaż myślę, że raczej kojarzycie takie budynki właśnie, gdzie obok takich starych kamienic jest wybudowany taki bardziej współczesny budynek. Tylko teraz nie do końca klei mi się wizja mimo wszystko tych ozdób, więc może faktycznie wrócę, żeby wszędzie w całym tym budynku były mimo wszystko te same obrzeża, że to będzie jednak lepiej wyglądało. I teraz spójrzmy. Tak, chyba tak. I teraz znowu się zastanawiam nad jedną rzeczą, ponieważ kusi mnie mimo wszystko ta biel. Jednak biel, a nie czerń. Co jest dziwne, bo zazwyczaj mam odwrotnie, że wszędzie kusi mnie czerń, a nigdzie nie chcę dawać bieli. Musimy wszystko usunąć z tej siłowni. Więc ono ma takie... Czemu te kolory są zawsze takie jakieś fuj w tej grze? Takie... Yy, no, no, no nie za eleganckie, nie za ładne, nie za ładne. Walę stąd wszystko. Pomieszczenie raczej zostawię takie, jakimi były. E, tutaj też raczej będzie stał bar, ale trochę będzie wyglądał inaczej niż, e, niż to. Zdecydowanie inaczej. Tutaj mamy co? Tutaj mamy przebieralnię, to myślę, że je zostawimy. E, natomiast tu jest wejście jakby, więc teoretycznie jakby nie patrzeć, to tutaj chyba jakaś, nie wiem, recepcja nie powinna czasem być? Tak mi się wydaje. <laughs> Chyba tak, chyba tutaj powinna być recepcja, a same te rzeczy związane z szatnią to chyba powinny raczej też być na dole, tutaj. Tak myślę, więc chyba tak to załatwię. Znaczy, szczerze wam przyznam się, nie byłam na siłowni nigdy, nie jestem osobą sportową. Możecie teraz y, mówić, że shame i shame, no ale nie, nie jestem, więc nie będę was tutaj okłamywać. Aczkolwiek wydaje mi się, że jak w każdym miejscu, to i tutaj Jakaś recepcja na start powinna nas witać, więc szukamy sobie rozszerzenia. Gdzie jest to rozszerzenie? Wieczór na kręgielni, mój pierwszy zwierzak, fitness, fitness, fitness. Bardzo proszę o fitness. I nie ma żadnej podłogi z fitnessu? O, nie, nie, nie. Gra podstawowa w takim razie. I poproszę tutaj jakieś ładne drewno do wyłożenia. Takie ładne, konkretne, pełne blasku czy czegoś tam. O, to, to może być. Znaczy, może to mało siłowniowe jest, no ale dobrze, niech będzie. Gra podstawowa. Tutaj chciałabym może coś właśnie faktycznie z tej siłowni ogarnąć i zrobić ją taką, o ile na zewnątrz będzie taka biało-czarna, o tyle w środku chyba nie chcę, żeby taka była. Wolałabym chyba, żeby była taka właśnie neutralna. A przynajmniej tu, żeby to tak wyglądało. Okej. Tutaj coś się pomalowało niepotrzebnie. I lecimy sobie do oświetlenia i na pewno oświetlenie będzie nas tutaj to małe witało. Przyszłam do Was z aktualizacją. Na razie nasze, nasza siłownia wygląda w ten sposób. Teraz lecimy z kolejnymi obiektami, które znajdziemy w rozszerzeniu fitness. Postanowiłam, że zrobię tutaj całą zaszkloną ścianę. Oczywiście jak oddalamy, to ona się trochę baguje, ale jak mamy zbliżenie, to już tutaj nie ma żadnego z tym problemu, więc będziemy mieć oszkloną ścianę. Damy sobie tutaj cztery właśnie bieżnie. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Szacunek dla zasad. Mhm. No fajnie. Fajny szacunek dla zasad. <laughs> Wygląda to wręcz trochę upiornie. A czy jest taka wersja właśnie, ja bym wolała taką niezbyt rzucającą się w oczy, bo te kolory są dosyć takie intensywne i tak jakby, co mam, taką czarną dać? A ta czarna jest znowu za czarna, to znowu jej tutaj nie widać w żaden sposób jakiś konkretny. To tak trochę też średnio. Bieżnia za trening, czyli tu jest bardziej taka nowoczesna. A czekajcie chwilę, robimy może z podstawy i... I z... Właśnie z, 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 gdzież to jest? Fitnessu, bo... No nie, no dobrze, dobrze. To ten zestaw treningowy z nami zostanie, właśnie ten, bo on jest taki chyba najlepszy z tego. I to chyba zostawimy w ten sposób. A tutaj gdzieś powinny być telewizor, chociaż z drugiej strony wiecie co myślę, że może nie powinny być aż tak wysokie te lustra, bo może tutaj nad tym powinny być telewizory. I może to będzie lepiej wyglądało i po prostu jak zrobię to tak. I pójdziemy sobie do elektroniki i znajdziemy sobie jakiś telewizor z gry podstawowej. Zastanawiam się, czy te telewizory, one były z jakiegoś update'u?
Bo jakby tutaj był ten brzydki telewizor taki. O, a może ten telewizor? O, widzicie, ten sobie możemy dać. Telewizor płaskoekranowy. Dobra, kochani, na piętrze prezentuje się to w ten sposób, że zrobiłam tutaj też takie mini łazienki, no żeby po prostu można było wejść i też tu się przygotować jakby. Zrobimy jeszcze te szafki, żeby tego nie zostawiać tak, wiecie, samotnie, więc tu zrobimy szafkę, tu zrobimy szafkę i zrobimy jeszcze szafkę na tej ścianie. Nie, chyba nie, chyba te dwie szafki, a właściwie cztery nam wystarczą i skopiujemy sobie stąd ławeczki. Oczywiście to jest taka mniejsza wersja, dlatego że chciałam przeoszczędzić miejsca, a właściwie, wiecie, nie miałam za bardzo pomysłu, co innego mogłabym tu wrzucić, więc myślę, że taki, taka alternatywa jest naprawdę dość spoko. Jeżeli chodzi o ten nasz budynek, lecimy sobie z powrotem do... O Jezu, cały czas to mówię. <laughs> Nauczę się za niedługo ogólnie tych mebli wszystkich na pamięć. Ale no niech będzie. Wrzucimy sobie tutaj też ze dwa fotele, bo jednak z tego miejsca chciałabym wyrzucić tę ławkę i zrobimy sobie je w kolorze... W jakim kolorze one mogą być? Wszystkie kolory są jakieś takie niezbyt kompatybilne. Chyba ten jest najlepszy. O, jak to nocą się prezentuje. Hmm, hmm, hmm. Dobra, e, tak czy siak. Co będziemy robić w tym miejscu? W tym miejscu będziemy zajmować się boksem, ale nie tylko. Boksem, ale nie tylko, słuchajcie, bo no to wiadomo, że być musi, bo jak żeby inaczej. No i może tak pod skosem. Nie wiem, czy to będzie użyteczne, jak to będzie... Nie, no powinno być użyteczne, jak to będzie tak pod skosem. Nie chciałam robić tutaj drewnianej podłogi, bo tak stwierdziłam, że to by było takie oklepane. Czekajcie, chyba czerwone zrobimy sobie tutaj te bokserskie pierdoły. Skopiujemy sobie oczywiście też tu lustro, tak samo jak to miało w miejsc- miejsce w poprzednim razem, ale może nie to do końca, tylko to, co znajdziemy w... Tak mi jest prościej szukać. Sypialnia, lustro i tutaj jest to takie podłużne, o właśnie, to pojedyncze, bo je będziemy mogli sobie ładnie tutaj równo poukładać, tak jak będę chciała. I nie będę robić tak, jak na początku myślałam, że po prostu na całej ścianie, tylko tutaj też zwyczajnie pojawią się dwa telewizory obok siebie. No, ale zrobię to chyba w ten sposób. Chociaż nie, nie w ten sposób. W ten sposób, ponieważ bardzo chciałabym wykorzystać też tę ściankę wspinaczkową, którą mamy, a której normalnie nigdzie nie wykorzystuję. Tylko że Ona jest olbrzymia i chyba powinna być z tej strony. Ej, to jak ja mam to zrobić? <gasps> Jest olbrzym, faktyczny taki olbrzym. Kochani, zakończyłam mini siłownię. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie za długi. E, naprawdę mam taką nadzieję. I już Wam opowiem, co się znajduje w tym budynku. Budynek oczywiście jest taki, ja wiem, no, no takim klasycznym stylu, dlatego że chciałabym, żeby wszystkie te budynki, które tutaj są, jak już Wam wspominałam, mam nadzieję, że nie wytnę, były w jednym stylu. Dlatego tak wygląda i dlatego ten muzeum, czy co to będzie tutaj, bo nie wiem ostatecznie, czy zostawię to muzeum, chyba zostawię, będzie wyglądało właśnie w takim samym stylu. Co mamy z tyłu za budynkiem? Z tyłu za budynkiem tutaj mamy plac zabaw, tu nie mamy nic, więc tu stwierdziłam, że do siłowni pasuje taki basen. Trochę publiczny i tak trochę średnio, no ale dobra, niech będzie. W środku się nie zmieścił, więc niech będzie na zewnątrz. Idziemy do środka. Co mamy w środku? W środku mamy super, mega, hiper klasyczne wejście. Przechodzimy sobie tutaj do, do przebieralni. Mamy też tutaj jedną łazienkę. Możemy sobie wejść tutaj na salę ćwiczeń, która prezentuje się w ten sposób. I lecimy sobie na piętro. Na piętrze znajduje się w tym samym miejscu, w którym był tutaj na tej siłowni bar, bo stwierdziłam, że niech zostanie, musi być takie miejsce spotkań, powiedzmy spotkań. Mamy kolejną przebieralnię, bo stwierdziłam, że jedna toaleta to za mało, więc <laughs> zrobiłam też tutaj tą. I mamy miejsce, żeby sobie poboksować i tę ścianę wspinaczkową, którą zawsze chciałam dać, a nigdy nie miałam gdzie. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o ten budynek. Nie zmieniałam bryły, jak widzicie, po prostu dodałam jakieś urozmaicenia. Na tym najwyższym pięterku nic nie zrobiłam mimo wszystko, bo teoretycznie chciałam tutaj zrobić wejście, żeby można było sobie siedzieć, ale stwierdziłam, że wolę mieć oszklony dach niż to wyjście, a to jakoś mi bardzo pasuje, jeżeli chodzi o wygląd budynku. Po prostu on się prezentuje dużo lepiej. Ruchy, ruchy, siłownia wygląda w ten sposób. Ja sobie ją zapiszę w swojej bibliotece, żeby wiedzieć, czy przypadkiem nie użyłam jakichś rozszerzeń, bo to jest E, oczywiście oprócz fitnessu, bo to jest bardzo mm, normalne, no, no nie jest to niczym jakimś takim wyjątkowym, jest coś ze spotkajmy się, mianowicie obiekty z trybu budowania, pokaż wykorzystane. Aha, ze spotkajmy się są te niestety linie na baz. O nie, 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 to nie mogą być. A, patrzcie na to dziadostwo, jak się tu ukryło, tu. Masakra, sio. Przez ciebie nie mogę zapisać normalnie dla widzów obiektu. No, tak być nie może. No, w każdym razie skończyłam, jest siłownia. Jej, moja pierwsza siłownia! W ogóle sukces, że robię publiczne parcele, bo wiecie, że tego nie lubię i to zwyczajnie nie jest w zakresie moich zainteresowań. Więc, kochani, obiekt skończony. Mam nadzieję, że ta siłownia Wam się przyda, że wykorzystacie te wszystkie budynki, które stworzę tutaj do Wierzbowej Zatoczki, że będziecie z nich korzystać i że nie powstają tylko po to, żeby sobie egzystować w ogóle w mojej galerii i nikt ich nie pobiera i wiecie, no to by było smutne dla tych budynków. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram jak zawsze dla Was w opisie. Jeżeli chcecie wspierać mój kanał, dostawać dodatkowe materiały, pogawędki ze mną, pogadać sobie o seriach i o wszystkich innych tego typu rzeczach, to bardzo serdecznie zapraszam.
Ponieważ jest fajnie i no jest to oczywiście plus dla Was, no i jest to plus dla mnie, ja mogę się bardziej skupić na kanale, na rozwijaniu go, na publikowaniu materiałów i w ogóle, więc to jest jasne i oczywiste. Zapraszam Was oczywiście też na mój drugi kanał, na kanał Game Scarlett, na Instagram bardzo, bardzo Was zapraszam, bo na Instagramie zawsze Wam mówię, kiedy te budynki są publikowane, bo często o to pytacie i yy, kochani moi, to wygląda tak. Czemu ty jesteś czarny? Nie może być czarny. Jezus Maria, ja już chcę kończyć, a tutaj się okazuje, że się jakieś problemy dzieją. Jezus, po raz pięćdziesiąty będę to nadpisywać. <laughs> Lama ja. No, ale zapraszam Was na Instagram, ponieważ na Instagramie zawsze wrzucam na relację, kiedy publikuję jaki budynek, albo możecie mnie tutaj obserwować po prostu w galerii. I e, pamiętajcie, że budynki z tej serii są publikowane tydzień w galerii i link do nich jest umieszczany tydzień po premierze. Także jak pojawia się nowy odcinek z tej serii, to wcześniejszy budynek zostaje opublikowany, bo też o to pytacie. No ale jak chcecie mieć takie dodatkowe, faktyczne powiadomienia, to wbijajcie na Instagram, obserwujcie mnie tam, a nic was nie ominie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!